Wydanie pierwszego zbioru materiałów szkoleniowych T V SAT inauguruje oficjalnie działalność Studenckiego Klubu Telewizji Satelitarnej Politechniki Wrocławskiej z siedzibą w Domu Studenckim T piętnaście. Klub działa jako koło naukowe przy Instytucie Telekomunikacji i Akustyki Politechniki Wrocławskiej. Pamiętając, że każda nazwa kryje pewien zespół ludzi, warto wspomnieć ich wkład w sprawę utworzenia klubu. Pomysł wspólnego studiowania zagadnień łączności satelitarnej powstał po jednym z pokazów zorganizowanych przez profesora Daniela Bema. Dzięki osobistemu zaangażowaniu grupy optymistów, do której można zaliczyć opiekunów klubu, doktora Ryszarda Wojtaszka i doktora Andrzeja Zygmunta, dzięki przychylnemu nastawieniu władz uczelni oraz odrobinie szczęścia, jakie towarzyszyły wszystkim poczynaniom, inicjatywa ta przybrała realny kształt.
Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Byliśmy studentami elektroniki czwartego roku, o ile pamiętam, wówczas. I mm, powstała taka myśl, inicjatywa zrobienia koła naukowego, które by interesowałoby się telewizją satelitarną jako technologią.
Próbuję sobie to odtworzyć te daty. Najlepszym elementem, który odtwarza, to jest księga inwentarzowa, gdzie kupowaliśmy pierwsze sprzęt i pierwsze kable.
Niewiele osób specjalnie wierzyło w powodzenie takiego przedsięwzięcia, że będziemy tam robić coś, co będzie cokolwiek miało wspólnego z nauką. Odczuwało się taką, powiedzmy, jeszcze troszkę, troszkę postkomunistyczną, nazwałbym to niemoc i niewiarę w takie przedsięwzięcia. Więc przebicie się nawet z takim drobnym pomysłem jak nasz wtedy, to było już coś. Więc no, może wówczas nie spodziewałbym się, że to pójdzie aż tak daleko. Z tej perspektywy dzisiaj, patrząc wstecz, wydaje się to naturalne. Wtedy było to tak trochę może fantastyczne jeszcze.
Dalsze zakupy to były magnetowidy, rok dziewięćdziesiąty drugi, potem dziewięćdziesiąty trzeci, gdzie były pierwsze urządzenia rejestrujące, pierwsze kamery y, y, pracujące w systemie V H S.
Wówczas były to rzeczy nowe, nieznane w Polsce. Dostęp do materiałów na ten temat był bardzo utrudniony. Korzystaliśmy z zagranicznych czasopism, nie było internetu.
Część y, sprzętu y, żeśmy przyjmowali na przykład z telewizji publicznej, od Ośrodka Wrocławskiego, gdzie dostaliśmy trochę sprzętu wizyjnego i nawet jakąś kamerę, która chyba nigdy nie była uruchamiana, ze względu, że była bardzo duża, ciężka i kłopotliwa. No ale było trochę sprzętu właśnie typu krosownice wizyjne, sprzęt oświetleniowy, trochę z telewizji Echo udało się zorganizować.
Pokazywaliśmy ten sprzęt, ustawialiśmy to w różnych miejscach, w różnych akademikach na uniwersytecie, tutaj na Politechnice. Zazwyczaj było sporo ludzi, którzy się tym interesowali.
W dziewięćdziesiątym drugim wybudowaliśmy sieć kablową łączącą wszystkie akademiki. W ten sposób stworzyliśmy sieć, połączyliśmy wszystkie Akademiki na ulicy Wittiga, czyli uzyskaliśmy całkiem niezły, niezłą widownię.
Mieliśmy jedno pomieszczenie, gdzie po prostu ta grupa się zbierała w różnym, w różnym składzie.
To było najważniejsze, żeśmy w końcu wywalczyli rozbudowę studia w budynku T piętnaście i to no, po prostu warunki techniczne znacznie się poprawiły.
Jedna z anten, która chyba jeszcze wisi, tutaj stoi sobie na T piętnaście, ponieważ ma około dwóch metrów, nie mieściła się przez żaden otwór okienny tego akademika i nie można jej było wynieść na ostatnie piętro i przez okno wystawić albo włazem dachowym. Wówczas jeden z kolegów, który miał trochę doświadczenia alpinistycznego, wniósł ją po linie, po tej ślepej ścianie bocznej akademika, <laughs> przywiązaną do pasa.
Najbardziej chyba charakterystyczne to są różnego rodzaju wpadki, a więc brak taśmy albo brak zasilania, kłopoty z oświetleniem. Próbowaliśmy robić transmisje zdalne różną drogą i bezprzewodową, i przewodową. Czasami się udawało, czasami po prostu w połowie programu to znikało.
Cieszę się, że coś takiego się dzieje dalej, że, że telewizja Styk to kontynuuje. To znaczy może, może trudno powiedzieć o bezpośredniej kontynuacji, po prostu w międzyczasie nastąpił rozwój. Coś się zaczęło. Kolejne pokolenia dokładały do tego mm, pomysły. Myślę, że takim skokiem to było rozprowadzenie tych, tych sygnałów po osiedlu, bo to dało jakby medium sposób dojścia do, do sporej grupy ludzi. Natomiast powstanie telewizji jako mm, produkcji telewizyjnej to jest jakby naturalna kontynuacja już w tym momencie.